Dzisiaj żarskie lotnisko jest miejscem pracy dla wielu mieszkańców Żar i okolic. Znajduje się tutaj dziś wiele zakładów przemysłowych i usługowych. Dzisiaj to strefa aktywności gospodarczej. Natomiast przed siedemdziesięciu laty w tym miejscu stały niemieckie samoloty bojowe. Samoloty, których część wyprodukowano także tutaj, na miejscu, w Żarach. W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu opowiedzieć o tym, jak to się stało, że w Żarach powstało lotnisko wojskowe. Pierwsze zabudowania lotniskowe powstały w tym miejscu. Były to zabudowania drewniane. Pierwszy hangar był drewniany. Dzięki komu powstał ten hangar? Dzięki członkom Żarskiego Stowarzyszenia Szybowcowego, ludziom, którzy zbudowali we własnym zakresie szybowiec Sztamer Lippisch Zoglik trzydzieści trzy. Była to bardzo prosta konstrukcja, aczkolwiek o bardzo dobrych właściwościach lotnych. Zresztą za tą konstrukcją stał jeden z najwybitniejszych niemieckich konstruktorów, czyli właśnie ów wspomniany Lippisch. Szybowiec ten był przystosowany do startu z lin gumowych, także niepotrzebna była droga wyciągarka, niepotrzebny był także samolot. Początków żarskiego lotniska należy szukać w sytuacji Niemiec po pierwszej wojnie światowej. Traktat wersalski zakazywał Niemcom posiadania lotnictwa wojskowego. Natomiast Niemcy były krajem wysoko rozwiniętym technologicznie, krajem, w którym działało wielu pionierów awiacji, działało wiele zakładów produkujących samoloty i działało wielu konstruktorów. Ci wszyscy ludzie teraz zostali pozbawieni rządowych kontraktów, teraz musieli znaleźć sobie inną formę zarobkowania i realizowania swojej lotniczej pasji. Tak samo Republika Weimarska, tak naprawdę zbrojąca się po cichu, potrzebowała kadr dla lotnictwa wojskowego, które miało zostać odbudowane w przyszłości. Stąd też w latach dwudziestych w Niemczech rozwija się lotnictwo komunikacyjne, lotnictwo pasażerskie, tak jak i zresztą na całym świecie. Jak również niezwykle rozwija się szybownictwo, no bo szybownictwo to najtańszy sport lotniczy, pozwalający wykształcić tanio dużą rzeszę lotników. W Żarach jeszcze pod koniec lat dwudziestych zostało utworzone lotnisko zapasowe, czyli właściwie było to lądowisko bez żadnej infrastruktury, czyli zniwelowano teren, który miał być przeznaczony na awaryjne lądowanie samolotów, które leciały na przykład z Berlina do Wrocławia na lotnisko w Gądowie.
Ówczesna technika była dość zawodna, więc często zdarzało się, że pasażerowie mieli nie, takie przymusowe lądowania, gdzie samolot musiał wylądować na przykład po defekcie silnika, a następnie trzeba było maszynę zdemontować, pasażerów wysłać pociągiem na miejsce docelowe. No i Żary były takim idealnym miejscem, bo mieliśmy tutaj węzeł kolejowy, świetne połączenia kolejowe, no i właśnie płaski teren, których tutaj wcale tak dużo w naszej okolicy przecież nie było. Jednak do tego lotniska zapasowego nie przywiązywały władze miejskie większego znaczenia. Jeszcze w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku burmistrz Żar Hans Ciorek e, mówił, że szans na budowę lotniska w Żarach właściwie nie ma. E, Mam tu przed sobą zdjęcia przedstawiające pionierów e, żarskiej awiacji. E, Są tutaj właśnie na e, takim jakimś pikniku członkowie tej sekcji szybowcowej, którzy gdzieś tutaj przy ulicy Zielonogórskiej sobie biwakują. Natomiast kolejne zdjęcia przedstawiają wnętrze pierwszego drewnianego hangaru, a w nim samoloty Klemm K L dwadzieścia pięć. Tu z kolei jest zdjęcie jednego z żaran, który w trakcie lotu ma wykonane zdjęcie. Za moimi plecami jest budynek dzisiaj służący hotelowi, natomiast ten budynek w czasie wojny mieściła się w nim pomocnicza służba kobiet. Formowanie Żarskiej Szkoły Lotniczej zaczęto już w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, natomiast szkoła funkcjonowała od trzydziestego siódmego, od pierwszego marca rozpoczęto operacje lotnicze. W trzydziestym ósmym roku doszło do połączenia ze szkołą w Słupsku Redzikowie i w Żarach powstała Flugzeugführerschule E, czyli rezerwowa, rezerwowa szkoła pilotów lotnictwa. W Żarach szkolono przede wszystkim pilotów samolotów transportowych. Wykorzystywano do tego między innymi samoloty Junkers W trzydzieści cztery. I mam właśnie przed sobą takie zdjęcie zaparkowanego w Żarach Junkersa W trzydzieści cztery, o czym możemy przeczytać na odwrocie tego zdjęcia. W Żarach także szkolono oczywiście pilotów bombowców, stąd też na żarskim lotnisku pod koniec lat trzydziestych znalazły się samoloty Heinkel He sto jedenaście, jeden z najpopularniejszych typów bombowców niemieckich pierwszego okresu wojny. To jest właśnie samolot, który rozbił się dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego, spadł niedaleko Gozdnicy, zabijając całą załogę, o czym informuje informację, tekst na odwrocie tego zdjęcia. Żarska Szkoła Lotnicza Była szkołą, która została przekształcona w tysiąc dziewięćset czterdziestym w Flugzeugführerschule C, czyli już nie rezerwową, ale szkolącą pilotów samolotów wielosilnikowych. Stąd też najpopularniejszym samolotem była tutaj Tante Ju, ciotka Ju, czyli Junkers Ju pięćdziesiąt dwa, trzysilnikowy samolot transportowy i samolot również wykorzystywany do bombardowania. Swój chrzest bojowy przeszedł podczas wojny domowej w Hiszpanii, natomiast był także używany podczas kampanii wrześniowej w trakcie ataku na, na Polskę. Także samoloty z Żar startujące z lotniska żarskiego bombardowały Warszawę podczas kampanii wrześniowej. Jesteśmy na krańcu żarskiego lotniska, w miejscu, gdzie znajdowała się artyleria przeciwlotnicza, ów złowrogi flak, działo. Być może było tutaj działo osiemdziesiąt osiem milimetrów wycelowane w niebo, by strzec lotniska przed alianckimi bombardowaniami. Natomiast ostrzeganie należało do stacji radarowej, która mieściła się w Grabiku, w której za chwilę się znajdziemy. Po bombardowaniach, które dokonało amerykańskie lotnictwo jedenastego kwietnia i dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, palącą potrzebą stało się zapewnienie lepszej osłony żarskiego lotniska, gdzie, jak wiemy, było testowane samoloty Focke-Wulfa produkowane w Żarach. I właśnie dlatego w tym miejscu, w Grabiku, zostały usadowione stacje radiolokacyjne typu Freya oraz Würzburg Reise. I właśnie pod moimi stopami jest podstawa tego radaru, który stał w tym miejscu jeszcze w czasach powojennych. W dzielnicy lotnisko można znaleźć wiele podobnych bunkrów strażniczych, zarówno takich prefabrykowanych, jak również innych murowanych, które jeszcze tutaj są, zamienione na klomby, zamienione w jakieś budynki gospodarcze. Natomiast jesteśmy w miejscu, które przyczyniło się do tego, że zniknęła Flugzeugführerschule C, zamknięta w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Dlaczego? Ano dlatego, że w tym miejscu powstał zakład montażu końcowego dla zakładów Focke-Wulfa, których główne zakłady były zlokalizowane bliżej cmentarza, natomiast sam montaż końcowy odbywał się właśnie w tym miejscu. Mamy tutaj jeszcze pozostałości zabudowań linii produkcyjnej, gdzie te samoloty montowano z części, zarówno tych wyprodukowanych w Żarach, jak i przywiezionych z innych zakładów w Niemczech. Z hali montażowej, montażu końcowego, samoloty Focke-Wulf były przeciągane tutaj do strzelnicy, gdzie kalibrowano ich Pokładowe uzbrojenie. Jestem teraz w miejscu niedawno zlikwidowanej bocznicy kolejowej. To tędy przywożono paliwo, zaopatrzenie, tędy także wywożono zdemontowane po pierwszym oblocie na żarskim lotnisku samoloty w głąb Niemiec, gdzie służyły w jednostkach myśliwskich. Lotnicza historia Żar nie kończy się wraz z upadkiem trzeciej Rzeszy. Co prawda lotnisko na początku służyło przede wszystkim jako punkt dla wysiedlanych Niemców. Oni tutaj byli w hangarach gromadzeni i wysiedlani do niemieckich stref okupacyjnych. Natomiast tutaj wciąż lądowały samoloty. Było to lądowisko zapasowe aeroklubu. Był to także miejsce, gdzie stacjonowały samoloty gaśnicze. Bywały także tutaj śmigłowce bojowe Mi dwadzieścia cztery podczas ćwiczeń, a przede wszystkim na lotnisku organizowano zawody modelarskie. Tutaj mam właśnie wydaną specjalną kopertę z, z datownikiem z sześćdziesiątego piątego roku zawodów modeli swobodnie latających. Tu z kolei kolejna plakietka z siedemdziesiątego ósmego, zawody, które organizowała prężnie działająca sekcja modelarska Młodzieżowego Domu Kultury. Ja sam zresztą jestem wychowankiem i tutaj w latach osiemdziesiątych puszczałem modele klasy F jeden A. Tak dzisiaj tutaj stąd także startują paralotniarze, chociaż bardziej popularne jest już pole wzlotów przy drodze na Lubomyśl. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę.